Uważnie będę patrzył na ostatni kwartał roku i uważnie będę patrzył na to, co się dzieje na indeksach i na spółkach spekulacyjnych. Dla mnie taką spółką spekulacyjną jest na przykład Tesla, więc dzisiaj te wykresy też zahaczymy. Bardzo uważnie też patrzę na średnią kroczącą dwanaście z interwału miesięcznego, to jest ta pomarańczowa linia, którą tutaj dodałem, bo jeżeli sobie oddam, oddalimy cały ten wykres, to widzimy, że po bitcoinowych halvingach zawsze byliśmy nad pomarańczową linią, aż w pewnym momencie zeszliśmy pod nią, no i to oznaczało, że przechodzimy w bessę. No i znowu drugi bitcoinowy halving. Wyszliśmy z bessy cały czas nad pomarańczową linią, aż w pewnym momencie przechodzimy pod pomarańczową, no i spadamy w bessę. W trzecim przypadku mamy, słuchajcie, znowu wychodzimy z bessy, mieliśmy tutaj pandemię w jednym miejscu, można powiedzieć, że wyjątek od reguły, to jest jedyne miejsce, gdzie tą średnią kroczącą dwanaście z interwału miesięcznego wybiliśmy, ale od bitcoinowego halvingu nic się nie zmienia, cały czas nad pomarańczową średnią, aż świeca zamyka się pod, przechodzimy znowu w bessę.